Starostwo Powiatowe w Tomaszowie Mazowieckim wspólnie z Polską Izbą Stacji Kontroli Pojazdów oraz Polskim Związkiem Motorowym w Łodzi już po raz kolejny zorganizowały konferencję poświęconą nowym regulacjom w stacjach kontroli pojazdów. Szkolenie skierowane było do pracowników administracji samorządowej, diagnostów, właścicieli stacji diagnostycznych oraz służb, które zajmują się sprawami badającymi stany techniczne pojazdów i bezpieczeństwem na drogach.
Staramy się zawsze tutaj umieszczać elementy praktyczne w tych szkoleniach, aby jak najwięcej tych informacji praktycznych związanych z prawidłowym badaniem stanu technicznego pojazdu było zaakcentowanych. Dzisiejszą konferencję podzieliliśmy na dwa bloki tematyczne. Pierwszy blok jest to blok prawny, który prowadzony jest przez dyrektora Biura Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów i dotyczy daleko idących zapowiedzi zmian w prawie dotyczącym funkcjonowania stacji kontroli pojazdów. Te zmiany są dość duże, one najprawdopodobniej według zapowiedzi legislatorów wejdą w życie w połowie przyszłego roku. Wcześniej zostanie to poprzedzone wejściem w życie nowego systemu ewidencji pojazdu, tak zwanego C E P dwa, który zafunkcjonuje trzydziestego października i w związku z tym, z uwagi na rozległość tematu, tutaj no, następuje no, wiele takich kwestii, które należy od strony prawnej wyjaśnić.
W drugiej części konferencji uczestnicy dowiedzieli się, jak nowe regulacje będą wpływać na praktyczne działania diagnostów i pracę stacji diagnostycznych. Mogli też zadawać pytania przybyłym ekspertom na temat planowanych zmian prawnych, które będą dość rewolucyjne.
Najważniejszą zmianą na pewno dla stacji kontroli pojazdów jest zmiana sposobu przekazywania informacji o badaniu technicznym. W tej chwili informacja jest przekazywana do trzech dni po wykonaniu badania technicznego, a jak C E P I K dwa zero wejdzie w życie już, mam nadzieję, trzydziestego października tego roku, to informacja o badaniu technicznym wraz z ewentualnymi stwierdzonymi usterkami będzie przekazywana w czasie rzeczywistym, czyli użytkownik pojazdu od razu po wykonaniu badania technicznego w rekordzie tego pojazdu będzie zapisane, czy przeszedł badanie techniczne, z jakim wynikiem i ewentualnie jakie usterki zostały stwierdzone. To jest taka najważniejsza rzecz, zmiana systemowa, która zajdzie, jak ta nowa ewidencja zostanie uruchomiona.
To wiąże się też ze zmianami, które nie tylko dotkną stacji diagnostycznych, ale również właśnie bezpośrednio klientów tych stacji, czyli kierowców. Najważniejsze to.
Najważniejsze to możliwość sprawdzenia, weryfikacji pojazdu używanego w systemie C E P I K, sprawdzenia jego życia technicznego, kiedy miał wykonywane badania techniczne i czy były stwierdzone jakieś usterki, bo w tej chwili jest tylko informacja w centralnej ewidencji o tym, czy badanie jest z wynikiem pozytywnym. Nie ma informacji, czy pojazd był negatywnie zweryfikowany na stacji kontroli pojazdów. W nowym systemie użytkownik będzie wiedział, czy pojazd był zawsze sprawny, czy też jakieś usterki były stwierdzone i kiedy zostały wykryte.
Będą też inne zmiany. Jakie?
Myślę, że przedsiębiorców najbardziej interesują te zmiany związane z dyrektywą dwa tysiące czternaście czterdzieści pięć, które mają wejść w życie dwudziestego maja przyszłego roku. Obecnie w trakcie procedowania jest projekt ustawy zmieniającej prawo o ruchu drogowym i w, według tych zmian ma się zmienić system nadzoru nad stacjami kontroli pojazdów. Z nadzoru zdecentralizowanego, który obecnie leży w gestii starostw, ma ten nadzór przejąć organ centralny. Planowane na dzień dzisiejszy jest transportowy dozór techniczny. Ma być większa kontrola nad przedsiębiorcami, większa kontrola nad stacjami, no po to, żeby wymóc bardziej rzetelne wykonywanie badań technicznych, no a w dalszej konsekwencji lepsze bezpieczeństwo ruchu drogowego.
Właścicieli pojazdów być może zainteresuje fakt, że nie będzie konieczności wymiany dowodów rejestracyjnych w momencie, kiedy skończy się miejsce na wbijanie stempelków.
Tak, myślę, że to jest bardzo korzystna zmiana, bo w tej chwili mamy sześć miejsc w dowodzie rejestracyjnym na termin następnego badania technicznego i jeżeli rzeczywiście te pola się skończą, to dostaje się zaświadczenie, trzeba jechać do urzędu wymienić dowód. Zmiany są takie, że właściciel pojazdu będzie mógł zdecydować albo wymienić dowód i oczywiście za to zapłacić, czy kolekcjonować zaświadczenia o przeprowadzonym badaniu technicznym i wozić je ze sobą w samochodzie. To będzie wtedy świadczyło o tym, że on jest sprawny technicznie. I myślę, że drugim ułatwieniem dla właścicieli pojazdów to będzie możliwość wykonania badania technicznego trzydzieści dni przed terminem jego ważności, czyli jeżeli wiem, że wyjeżdżam gdzieś za granicę albo mam jakiś planowany pobyt w szpitalu, to będę miał trzydzieści dni przed terminem badania, żeby pojechać na stację kontroli pojazdów i wtedy termin będzie zachowany. W obecnym stanie prawnym tego nie ma. Trzeba przyjechać wtedy, kiedy się kończy termin badania, ewentualnie jeżeli przyjadę wcześniej, no to skraca mi się o te dni wcześniej przyjechane termin, bo jest liczony od dnia wykonania badania technicznego. Więc myślę, że to będzie spore ułatwienie. Natomiast spóźnienie już oczywiście będzie karane e, pod, znaczy przede wszystkim podwójną opłatą, nawet jeżeli się spóźnię jeden dzień. No i też trzeba pamiętać o konsekwencjach, bo projekt ustawy przewiduje sankcje dla właścicieli pojazdów, pięćset złotych mandatu karnego za poruszanie się pojazdem bez ważnych badań technicznych. Obecnie wielu właścicieli lekceważy niestety obowiązkowe badania techniczne i jeździ bez badań. No, po zmianie prawnym, stanu prawnego w przyszłym roku będą mogli być przymuszeni przez organy kontroli ruchu drogowego i narażają się na mandat. pięćset złotych myślę, że to dosyć sporo i powinno zmotywować.
Będą też inne aspekty związane z tymi zmianami, to znaczy samochód nie będzie mógł poruszać się po drodze, jeśli nie przejdzie tych badań technicznych, będzie musiał powtórnie wrócić na stację diagnostyczną.
Znaczy, no, to zawsze leży w gestii właściciela pojazdu, ale tak, że jeżeli pojazd nie przejdzie z wynikiem pozytywnym badań technicznych, no to będzie wynik negatywny i w zależności od tego, czy ta usterka będzie istotna, czy stwarzająca zagrożenie, to albo zostanie zatrzymany dowód rejestracyjny, albo nie. I wtedy, że oczywiście, jeżeli dojdzie do zatrzymania dowodu rejestracyjnego, no to pojazd powinien zostać odholowany na lawecie, nie powinien się poruszać po drodze. To jak najbardziej tak.
Natomiast na przedsiębiorców i diagnostów planowane są olbrzymie kary finansowe związane z dopuszczeniem takiego pojazdu do poruszania się po drodze.
Tak, no jeżeli przedsiębiorca albo diagnosta, no przede wszystkim diagnosta wykona badanie techniczne niezgodnie z przepisami, to raz grozi mu sankcja w ogóle cofnięcia uprawnień, jeżeli to będzie uporczywe, wykonywanie badań technicznych niezgodnie z zakresem. Naraża się też na karę finansową do pięciu tysięcy złotych. Natomiast przedsiębiorca może być ukarany karą do dziesięciu tysięcy złotych. W tej chwili takich kar nie ma, więc to też może zadziałać dyscyplinująco, żeby te badania techniczne wykonywać rzetelnie. No i bo, bo każde złe wykonanie badania technicznego to jest oddzielna kara, więc to można mnożyć. Więc można sobie wyobrazić, jeżeli będzie stwierdzonych kilka przypadków, no to ta kara może być dosyć dotkliwa. No i dla, dla diagnosty może się finalnie skończyć cofnięciem uprawnień, a dla przedsiębiorcy nawet zamknięciem stacji.
Nowe przepisy przewidują też zmianę zasad zdobywania świadectw kompetencji przez diagnostów.
W tej chwili diagności mają uprawnienia, ale żeby zachować te uprawnienia, to będą musieli odbyć obowiązkowe warsztaty doskonalenia zawodowego. Wtedy zostaje im to wydane świadectwo kompetencji i to świadectwo kompetencji nie jest bezterminowe. Żeby zachować ciągłość i możliwość wykonywania badań technicznych, trzeba będzie systematycznie co dwa lata w warsztatach doskonalenia zawodowego uczestniczyć. Jeżeli osoba, która jest diagnostą, w takich warsztatach nie weźmie udziału, automatycznie straci możliwość wykonywania badań technicznych.
Czy to będzie się wiązało z jakimiś obciążeniami finansowymi dla tych osób, które się będą starały o te certyfikaty?
Tak, jak najbardziej, bo za warsztaty doskonalenia zawodowego trzeba będzie zapłacić. Ośrodki szkolenia diagnostów, które będą podlegały wpisowi do rejestru działalności regulowanej, będą te warsztaty przeprowadzać, natomiast nie jest jeszcze określone, jaka będzie, jaki będzie koszt tych warsztatów. No myślę, że kilkaset złotych, ale no, ciężko mi powiedzieć, czy bliżej pięciuset, czy bliżej tysiąca. Myślę, że bliżej tej dolnej granicy.
Zarówno diagności, jak i przedsiębiorcy z dużym sceptycyzmem podchodzą do proponowanych zmian.
Poruszonych dzisiaj tematów bardzo zainteresowały mnie sprawa odpowiedzialności, zainteresowała mnie sprawa odpowiedzialności zarówno diagnostów, jak i przedsiębiorców. Jestem troszkę przerażony jako przedsiębiorca zagrożeniami, jakie mogą wynikać niekoniecznie ze złej woli, ale czasami ze zwykłych pomyłek, jakie będą ciążyły zarówno na mnie jako przedsiębiorcy prowadzącemu stację, prowadzącym stację, a również na diagnostach. Wydaje mi się, że tworzone te przepisy, które dzisiaj zostały nam przedstawione jako projekty, nie do końca zostały doprecyzowane i odnoszę wrażenie, że zbyt mało w tworzeniu tych przepisów wykorzystano wiedzę tę pochodzącą od przedsiębiorców i od diagnostów, że wiele tematów poruszonych w tych przepisach jest nie do końca skonsultowanych z tymi, którzy mają te przepisy w przyszłości egzekwować. Prowadzę działalność gospodarczą od trzydziestu lat i w ostatnim okresie obserwuję bardzo gwałtowny przyrost zagrożeń i kar, jakie są, na które są narażeni prowadzący działalność przedsiębiorcy. Takiego, takiej kumulacji potencjalnych kar przez te poprzednie lata zupełnie nie obserwowałem i niewątpliwie mnie i pozostałych przedsiębiorców to troszkę zniechęcać może do działania.
A co na to klienci?
<laughs> Klienci, klienci oczekują od nas rzetelności, staramy się ją dawać i mam nadzieję, że będą rozumieli, że kary nie zostały przez nas wymyślone, tylko zostały nam narzucone do ewentualnego egzekwowania. Oczywiście nie będą na pewno z tego zadowoleni.
Jak wiele samochodów w ciągu miesiąca, roku udaje Wam się właśnie zdiagnozować?
Przez moją stację przewija się miesięcznie kilkaset samochodów. Część z tych samochodów niestety uzyskuje wyniki negatywne badań, ale mamy pełną świadomość, że dopuszczanie samochodów do ruchu, które mogą stanowić zagrożenie dla mieszkańców, dla dzieci, dla wszystkich, którzy uczestniczą w ruchu drogowym, jest po prostu niedopuszczalne i nie, nie, nigdy nie powinny być tego rodzaju praktyki pochwalane.
W jaki sposób już dziś przygotowujecie się do wejścia nowych przepisów?
Na dzisiaj przygotowujemy się, czytając nowe rozporządzenia czy planowane rozporządzenia. Przewidujemy, czy urządzenia, którymi dysponujemy, będą spełniały obecne, jak i również przyszłe przepisy w tym zakresie. I na razie chętnie słuchamy przekazywanej między innymi w czasie dzisiejszej konferencji wiedzy przez specjalistów, którzy uczestniczą w tworzeniu tych nowych programów.
No właśnie, czy te nowe przepisy będą od Was wymagały nakładów finansowych właśnie do dostosowania tych stacji pod, pod potrzeby nowych przepisów?
Tego tutaj nie powiedziano, ale po analizie tego, co zostało powiedziane, jestem przekonany, że będą wymagały niemałych nakładów inwestycyjnych.
Obecnie na terenie powiatu tomaszowskiego funkcjonuje dwadzieścia stacji diagnostycznych, które podlegają staroście tomaszowskiemu.
Na terenie powiatu tomaszowskiego funkcjonuje dwadzieścia stacji kontroli pojazdu. Mamy dwie kategorie stacji, stacje podstawowe oraz stacje okręgowe.
Po dziesięć sztuk. Znajdują się na terenie miasta Tomaszowa oraz w gminach, które znajdują się na terenie powiatu tomaszowskiego. W tej chwili starosta sprawuje nadzór nad działalnością tych stacji. My jako Wydział Komunikacji, wykonując nasze statutowe obowiązki, dokonujemy kontroli tych stacji. Raz w roku każda stacja jest kontrolowana. Ona dotyczy zarówno kwestii związanych z sytuacją prawną, a więc posiadaniem stosownych zezwoleń, homologacji na urządzenia. Sprawdzamy przeprowadzanie badania technicznego, jak również całą sferę dokumentacyjną dotyczącą zatrudnienia diagnostów, wpisu do rejestrów i tak dalej. Dopełniamy tego obowiązku. Każda stacja jest raz w roku kontrolowana. Oczywiście zdarzają się pewne jakieś tam powiedzmy drobne uchybienia, które w formie zaleceń kontrolnych formułujemy. Pan starosta przekazuje do wykonania, a następnie sprawdza ich wykonanie. Natomiast no, nie są to jakieś istotne elementy. Funkcjonowanie tych stacji ja osobiście jako naczelnik wydziału myślę, że również tutaj odpowiednie służby starosta odbieramy bardzo pozytywnie.
Czy w związku z wejściem nowych przepisów trudniej będzie założyć taką stację, ewentualnie sprostać tym nowym przepisom?
Na pewno, to znaczy przepisy oczywiście, jeżeli chodzi o samo powstanie stacji, regulują stosowne ustawy, które przede wszystkim obligują osobę, która ma taki zamiar, do posiadania stosownych kwalifikacji prawnych, zatrudnienia odpowiedniej grupy diagnostów do przeprowadzania badań technicznych, jak również wyposażenie stacji w niezbędne elementy, czyli urządzenia, które poszczególne etapy badania technicznego jak gdyby no, są, są wykorzystywane do wyprowadzenia badania, badania technicznego. Te stacje podlegają odbiorowi przez Transportowy Dozór Techniczny. Jest to instytucja rządowa, która w momencie, kiedy powiedzmy dana osoba zgłasza jak gdyby chęć otwarcia nowej stacji, zgłasza ją również do odbioru. Według obowiązujących przepisów takie zezwolenie wydawane jest na okres pięcioletni. Tutaj z zapowiedzi legislacyjnych wiemy, że być może będzie to okres na czas nieokreślony, czyli raz uzyskana decyzja dopuszczająca funkcjonowanie stacji będzie decyzją, która będzie mogła być ewentualnie korygowana w trakcie już bieżących doraźnych kontroli. Nie będzie obowiązku, aby co pięć lat występować o stosowny dokument taki weryfikacyjny, ale to są zapowiedzi. W tej chwili są to pięcioletnie koncesje, tak można powiedzieć, na funkcjonowanie tego typu przedsiębiorstw.
Zawód diagnosty wykonują obecnie głównie mężczyźni, choć w naszym powiecie mamy również diagnostę kobietę.
Pani Karolino, słyszeliśmy, że jest, że jest Pani pierwszym i jedynym diagnostą kobietą w powiecie tomaszowskim. Jak się taką pracę wykonuje? To domena mężczyzn.
Dobrze się wykonuje pracę. Z dnia na dzień coraz lepiej. Ludzie są różni, sytuacje też.
Trzeba się dostosować.
A dlaczego pani zdecydowała się akurat na taki zawód?
Skończyłam w tym kierunku studia i poszło, no, po kolei. Kurs, później egzaminy. Jakoś tak. Mamy też stację diagnostyczną w domu, trochę rodzinne. Pracowałam też w tym zawodzie w czasie studiów. Pomagałam na stacji, w warsztacie. No i tak zostało. Trochę rodzinne.
A jak pani jest postrzegana przez klientów, bo to zazwyczaj przyzwyczajeni są do tego, że facet to się zna na samochodach, a kobieta no nie do końca.
<laughs> Mm, powiem tak, na początku było ciężko, teraz się przyzwyczaili. Tyle.
A co pani sprawia największą satysfakcję albo największą trudność w tej pracy?
Mm, ludzie, to jak chyba wszędzie. Różni są, różne są samochody, różnie dbają o nie. I to, chyba to najbardziej.
Dziś uczestniczy pani w szkoleniu, które wprowadza jakby w temat nowych przepisów C E P I K dwa zero. Jak pani odbiera właśnie te nowe przepisy, ten projekt nowych przepisów?
Eee, przepisy są... Jeszcze sama pani powiedziała, że to jest projekt. Słyszałam różne na początku jeszcze zanim weszły pierwsze. Eee, pierwsze predyspozycje. Naprawdę nie wiadomo, co będzie. Nie wiem sama, co o tym myśleć. Zobaczymy. Po prostu co wejdzie, to będzie. I dalej ciągniemy.